Istnieją stare opowieści o magicznych miejscach skrywających wiele tajemnic, ale są też wśród nich te budzące grozę i niepokój. Bambik i Lamcia postanowili sprawdzić jedno z takich miejsc. Czy dobrze zrobili? Okaże się.
Lamciu, nie chcę cię martwić, ale chyba się zgubiliśmy. O, to jest jakaś chatka, wszedłem do niej.
No ja bym raczej nie próbowała, a jak ktoś tam mieszka?
Dobrze, Lamciu, posłucham się ciebie tym razem. Chodźmy chociaż obok tej chatki. Rozpalimy tu ognisko.
No, chatka fajna, ale czy naprawdę tu możemy ognisko rozpalić?
Myślę, że tak, Lamciu. Zobacz, nic się nam nie stanie. Na pewno tam nikogo nie ma w tej chatce.
<laughs> Bambiku, nie siedź tam tak stolamcio, wejdź do chatki! Dawaj tutaj, rozgoszczę cię.
Co jest? Lamciu, słyszałaś? Ktoś nas wołał. Chyba ktoś musi być w tej chatce.
No nie wiem, Bambiku, no ktoś nas wołał, ale ja bym raczej nie wchodziła do tej chatki, ale jak chcesz, to już wejdziemy.
No dobra, wchodźmy. Halo, halo, proszę pani, jest pani tutaj? Lamciu, tu nikogo nie ma.
Moim zdaniem to jest coś dziwna sprawa.
Dobra, Lamciu, usiądźmy sobie, może ta pani za chwilkę przyjdzie.
Bambiku, słyszałeś to?
Ale żeby niby co, Lamciu?
<laughs> Mam was, teraz was nie wypuszczę. Ciebie, Bambiku, zamienię w wilkołaka, a Lamcię w nicość. <laughs> Ciary, mary, hokus pokus.
Lamciu, w nogi! To czarownica! Jest, uciekłem. Ale, ale coś jest, coś, coś, coś jest nie tak. Nie ma Lamci. Nie ma Lamci, a ja jestem cały owłosiony. Zamieniła, zamieniła mnie w wilkołaka. Nie, to się naprawdę stało. Pomocy. Nie, nie chcę być wilkołakiem. Będą na mnie wszyscy polować. Więc proszę, jest ktoś tam, ktoś mnie słyszy? Proszę, zostawcie chociaż łapkę i subika, a czarownica może mnie odczaruje.
<laughs> Żadne subiczki i łapeczki ci nie pomogą, Bambiku. Teraz uciekaj w las i żyj jak dziki zwierz. <laughs>
W nogi! Nie! Nie, tylko nie to. Jeszcze nie wiem nawet, gdzie jest moja Lamcia. Mojej Lamci nigdzie nie ma, muszę ją jakoś znaleźć. Nie chcę być wilkołakiem. Nie chcę polować. Nie chcę. Muszę się pozbyć tego, co ja mam. <laughs> Mam jakieś ostrza dziwne, to jakiś chyba rytualny taniec wilkołaków. <laughs> Co ona ze mną zrobiła? Lamciu, <laughs> jak ja za tobą tęsknię. Lamciu, gdzie jesteś? Proszę, wróć. <laughs> Dobra, idę nad rzeczkę, zobaczę się chociaż jak wyglądam. Nie chcę tego, nie chcę tego, niech to do mnie zejdzie, zejdzie.
Dobra, ale ja wyglądam, mam takie czerwone oczy. <laughs> Jestem naprawdę wilkołakiem. Dobra, spokojnie. Na spokojnie. Medytujemy. Na spokojnie. Muszę coś wymyśleć. Myślę, myślę, myślę. Nie śpij. Myślę, myślę, Bambiczku. Myślę. Musi się udać. Jest? Już wiem. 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 <laughs> To jest to. Przecież ja mogę rysować. Tak. Ja mogę rysować. Gdzie tu jest jakaś skałka? Jakaś skałka. Ja umiem Lamcię narysować. Przynajmniej ją narysuję. Gdzie jest skałka? No nie ma. No nie wiem, a z tyłu chyba jakaś była. Dobra, idziemy. Ale przynajmniej to mi zostało. Przypomnę sobie, jak ona wygląda. Jest. To ty, Lamciu. <laughs> Ale ty jesteś ładna. Tak za bardzo za tobą tęsknię. Nie wiem, chciałabym z tobą porozmawiać, ale nie mam jak. Nie wiem, jak odwrócić ten czar. Tak więc, Lamciu, jeśli mnie słyszysz, jeśli mnie słyszysz i widzisz, to odezwij się, proszę. Błagam. Lamciu! Lamciu, słyszysz mnie? Jesteś tam, Lamciu! Błagam, odezwij się!
Jestem, Bambiku, nie płacz. Jestem, jestem. Czarownica zamieniła mnie w nicość, jestem niewidzialna i mogę rozmawiać jedynie przez ten obrazek, co mi namalowałeś.
Lamciu, to ty! Nie wierzę, nie wierzę. Ja chyba się przesłyszałem. Uff. Aż mnie poty oblały. Naprawdę to ty?
Tak, Bambiku. Słuchaj mnie teraz, Bambiku. Musisz to zrobić, bo inaczej zostaniesz wilkołakiem na całe życie. U czarownicy na strychu jest skrzynka, w której znajduje się magiczny przedmiot. Musisz go ukraść. Dzięki temu przedmiotowi będziemy mogli zrobić rytuał, który pomoże w odczarowaniu cię. Ale to nie wszystko. Będziesz musiał zrobić jeszcze jedną rzecz. Ale to potem.
Dobrze, Lam- Lamciu, więc ruszam. Już w drogę czas. Mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że Lamcia ma rację i mówi mi prawdę. Tyle czasu ją znam, chyba by mnie nie oszukała. Więc idę. Jestem coraz bliżej. To jest już tutaj. Już tutaj to jest ta chata, ta straszna chata. Ale mnie poty oblewają. Ale dam radę. Na pewno. Muszę to znaleźć. Dobra, idziemy. Idziemy spokojnie, spokojnie, spokojnie. O, nie ma. Nie ma jej. Nie ma tu jej nigdzie. Dobra. Chyba wszystko jest okej. Więc dobra, idę na górę. Powoli, powoli. Może, może odleciała gdzieś stąd. Co tu mamy? Jakieś stare rysunki. Ona coś robiła. Jest nawet e, Lamci rysunek. Niemożliwe. Ona planowała to już wcześniej, już od dawna. Jest, jest ta skrzynka. Dobra. Przykucnę może. Dobra, otwieramy. Muszę zobaczyć, co tam jest. Mam nadzieję, że ona nie przyjdzie.
Jest jakaś broń. I to jest to, to jest ten przedmiot. To jest ten magiczny przedmiot, o którym Lamcia mówiła. Muszę to zabrać. Jak to się świeci, tam coś w środku widać, coś jest. Jakaś energia. Jakaś energia. Nie wiem, co to jest, ale to jest straszne, przerażające. Dobra. Więc zabieram to ze sobą. Ach, troszkę to waży, ale dobra.
Oddawaj to, Bambiku! Widziałam, jak zabrałeś. Znajdę cię, znajdę.
O nie, to ona! Szybko w nogi! Może mnie goni, nie wiem nawet, ale najważniejsze, że to mam i muszę do Lamci szybko dotrzeć. Muszę. Lamciu, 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 słuchaj, słuchaj! Ona mnie chyba goni, ale mam to. Zobacz, mam to. Jest tak mi źle. Cały jestem mokry ze strachu.
Otwórz, Bambiku, teraz ten przedmiot, a wyleci z niego magiczna halloweenowa dynia. I teraz muszę wypowiedzieć magiczne zaklęcie. Słowa odczarowywujące ciebie. Niech się skończy klątwa twoja. Niech czarownica zniknie i wpadnie do wora. Niech ją strawi ogień zły, a Bambikiem stań się ty. Dobra. Odprawione czary.
I co teraz, Lamciu? Teraz, co mam jeszcze zrobić?
Najpierw chciałam cię się zapytać, Bambiku, czy masz ten pistolet, który był w skrzynce u czarownicy.
Tak, mam, Lamciu.
To teraz będziesz musiał iść na stację benzynową po kanistry z benzyną, a dalej już będziesz wiedział, co sam masz zrobić.
Dobrze, Lamciu, zrobię tak, jak mówisz. Mam nadzieję, że uda mi się nas odczarować. Domek jeszcze stoi. Nie zniknął. Super, więc idę po benzynę. Wiem, gdzie jest stacja, więc zrobię to szybko. Mam nadzieję, że stoją kanistry, są dwa, więc biorę jeden i drugi i wracam jak najszybciej tylko się da. Mam nadzieję, że nie zgubię się w drodze do tego domku, bo czarownica potrafi zmieniać las, pogodę, zniekształcać wszystko. Nie, na szczęście jest domek, nie zniknął jeszcze. Dobra, gdzie ja to podłożę? Z tej strony nie, może z przodu. Tutaj na przodzie powinno być okej. Dobra, przy drzwiach. Jeden z prawej strony kanister, a drugi z lewej. Dobra. Odsunę się teraz jeszcze na chwilkę. I tak, czarownico, teraz spłonie twój domek. I czar pryśnie, zobacz, co tutaj mam. Ukradłem ci twoją halloweenową dynię, magiczną halloweenową dynię. Więc co teraz? Zobacz, i mam twoją broń, więc strzelam.
Jest, pali się, pali się, udało się.
Nie, Bambiku, zniszczyłeś moją magiczną chatkę. Teraz muszę z niej uciekać, ale pamiętaj, kiedyś cię dopadnę.
Jest, udało się, udało się, wygnałem czarownicę, pali się. Tak, chatka się pali. Nareszcie, Lamciu, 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 słyszysz mnie, udało się. Lamciu, Lamciu. Gdzie jest, gdzie jest obrazek Lamci, który namalowałem, zniknął. Co się stało? Może klątwa zniknęła i czar prysł, ale może ona zniknęła na zawsze i już jej nigdy nie zobaczę. Czemu ten obrazek zniknął? Dobra, idę nad rzeczkę sprawdzić swoje odbicie w wodzie. A może już nie jestem wilkołakiem, może czar prysł. I co? Nie no, nadal mam czerwone oczy, jestem cały owłosiony, jestem nadal wilkołakiem, ale jestem taki zmęczony. Lamciu, przepraszam, muszę się chwilkę zdrzemnąć.
Bambiku! Bambiku, wstawaj! Nie śpij, to ja Lamcie, czar prysł już. Bambiku! Hej! No, skubaniec no śpi. Jaki to śpioch. Wstawaj, Bambiku!
Co jest? Co? Lamcia? Nie, to ty, Lamcia, czar prysł, czar prysł. Nie jestem wilkołakiem, to ty, <laughs> naprawdę, Lamciu, nawet nie wiesz, jak ja się bałem, jak tęskniłem za tobą.
Wiem, Bambiku, <laughs> widziałam wszystko, byłam niewidzialna po prostu. Teraz chodź, może stąd pójdziemy już nareszcie.
No, idziemy, Lamciu, oczywiście. Ale Lamciu, mam do ciebie takie pytanie.
Co tam, Bambiku?
A wiesz, że ja lubię psocić troszkę. Mogę <laughs> nadal jakieś psotki robić?
No może jest jedno.
A może dwie, co? <laughs> Lamciu, mogę dwie.
No dobra, Bambiku, ale pamiętaj, więcej nie wchodź do żadnych chatek.
I oto w taki sposób Bambikowi i Lamci udało się opuścić nawiedzony las. Pamiętajcie, by nie wchodzić nigdy do zakazanych lasów, ani do opuszczonych chat.